Spędźcie dzisiaj dzień ze mną w domowym szpitalu. Chodźmy się ogarnąć najpierw. To jest lek przeciwgorączkowy, który właśnie będę dawać Jasmine. Jasmine dzisiaj zostaje w domu, a nie idzie do przedszkola. No w ogóle do końca tygodnia nie idzie do żłobka, ale to wam wyjaśnię, o co chodzi później. A wczoraj Jasmine dostała na zajęciach z taekwondo nagle gorączki. 38 i z kawałkiem, więc wiadomo. Ibuprofen było lepiej, ale w nocy dostała 39. Mam nadzieję, że nie skończy się tak jak z Jinwoo. Mamy dopiero 7:30, zaraz będę musiała wysłać nauczycielce Jasmine wiadomość, że ona dzisiaj nie przyjdzie. Poobserwuję ją. I zobaczymy, czy jutro pójdzie, ale i tak do lekarza dzisiaj sobie pójdziemy, bo skarży się na gardło, więc niech tam lekarz popatrzy, czy coś się tam bardziej nie rozwija. Wybaczcie za moje włosy, ale w weekend po prostu miałam inne priorytety niż mycie włosów, dlatego też nie pojawił się vlog, ale całą sytuację wam wyjaśnię później w tym vlogu. Czekajcie. Proszę. Dobra, wysyłamy wiadomość do nauczycielki. Jasmine, jej przedszkole i ogólnie szkoła mają aplikację, która się nazywa Hakyo Chonni, i tam A oprócz właśnie takich codziennych wiadomości, informacji, które dostajemy, czy też raz w tygodniu dostajemy zdjęcia, co dzieciaki robiły a w tygodniu, czy też codziennie dostajemy zdjęcia, co było na obiad. Można z tej aplikacji napisać wiadomość do nauczycielki, jednej czy drugiej, bo są dwie nauczycielki przydzielone do każdej klasy, albo zadzwonić. Wybaczcie, ale musiałam pomóc Jasmine, bo miała pewne problemy. No i w tej aplikacji, tak jak mówiłam, można napisać do jednej z dwóch nauczycielek albo po prostu zadzwonić. Ja wyślę wiadomość, którą już tutaj mam, że Jasmine wczoraj po taekwondo właśnie dostała gorączki. Dzisiaj zostaje w domu, bo chcę ją poobserwować, także wysyłam. Zobaczymy, czy nauczycielka zadzwoni, czy odpisze, bo ostatnio jak Jasmine miała tam problem i nie poszła do przedszkola, miała problem z oczkiem, no to jak wysłaliśmy wiadomość, to od razu nauczycielka zadzwoniła, więc teraz też tak może być. Ale dobra, trzeba będzie się zaraz szykować, żeby pójść do lekarza. 안녕하세요. Lekarz załatwiony, sklep załatwiony, jak widzieliście, kupiłam kurczaka, więc dzieciakom zrobię zupkę polsko-koreański rosół. Teraz idziemy po kawę i powiem wam, że Jasmine albo będzie miała grypę, wiadomo, jeszcze nie można tego powiedzieć, bo jest za wcześnie, albo będzie miała to, co Jinwoo aktualnie, czyli bostonkę. Dlatego też Jinwoo nie zobaczycie przez jakiś czas na zdjęciach czy W filmie jego buzi, no bo to nieładnie wygląda i wiecie, nie chciałabym go w takim stanie pokazywać. Mam nadzieję, że Jasmine to minie, ale wiecie, jak się ma dwójkę dzieci, to z reguły jedno po drugim łapie. Ale bądźmy dobrej myśli. Teraz idziemy po kawę, jak już jesteśmy na zewnątrz.
Nie tracić czasu, nie? Okropnie. Okropny temat. Tylko jeszcze ten dostawa, nie?
Jesteśmy w domu, więc pora przyszykować dla Jasmine i zaraz też dla Jinwoo
Może jakieś zakupię Kolejny dzień będę na dzisiejszy dzień. Nie zależy na tym wielkim skoro, mimo wszystko kupiłem drugi.
lekarstwa.
Pokój fajny, zaopatrzenie, ulepszenia, mocny zysk z inwestycją w koszyk 30-palcową, 50 zł.
Teraz jej nie dam ibuprofenu, bo rano zjadła. Wypiła,
Następny dzień.
ale damy jej inne tutaj leki, które dostała.
Cukier puder zmieniły się ceny żetonu super Makaron do góry, okej.
I troszkę w chemika się pobawimy, bo trzeba odmierzyć wszystko.
Ale czat mi już leci, czy nie? I dlaczego teraz jest taka cena? Ja pierdykam, bo wraz z kolejnym dniem...
이거 맛있어요.
Dnia, a nie na koniec.
Dobra?
Remigiusz, ty idioto. Bo mi tutaj się ceny podupcywszy.
No, Jasmine tam sobie je bułeczkę i popija mogłacia.
Teraz to kumam. Teraz muszę zanim otworzę sklep ceny sprawdzić.
Mogłacia to jest coś jak właśnie judziacia, tylko czekajcie, mogła.
To się nie zmieniło, to jest git. To oni dlatego mnie tak skamowali.
Pigwa. Herbatkę właśnie pigwową, którą mój mąż zrobił.
Pewna No bo cena przeskakuje.
Polecam w ogóle.
Nie podoba mi się to, nie podoba mi się.
Akurat na przeziębienia to też taka herbatka jest
Ten dzień to będzie dzień zmian w tym sklepie. Ale na dobre.
dobra.
Znaleźliśmy ogrom, naprawiliśmy
Wydaje mi się, że pigwa ma chyba więcej witaminy C niż taki cytrus jak judzia.
Będzie nasz sklep sukcesowy, gwarantuję wam.
Nie wiem, mogę się mylić. Jestem tylko człowiekiem, a nie encyklopedią. Ale tak. Mieszu, mieszu, mieszu.
엄마, 엄마,
Pierścionek aż mi spadł z palca.
엄마 다 먹었으니까 여기가 몇 개야?
Okej.
Koncie.
Tak, mieszu, mieszu robiłam, że aż mi ten pierścionek
Mówi mi, żebym zamówił, a raczej kupił licencję.
odleciał.
I to mnie bardzo interesuje.
On jest trochę na mój palec za duży już, bo trochę mi palce schudły.
Dlatego, że za pomocą tej licencji będę mógł mieć dla was tak naprawdę produktów typu ser, kawa, jajka, mleko i tym podobne.
Proszę.
I to tak naprawdę spoko, więc chciałbym taką licencję kupić.
To zjesz, to jest, ok?
Ale chciałem więcej produktów w sprzedaży, na przykład i półek się przyda więcej.
To trzeba do lodówki wsadzić i czas przygotować dla Jinwoo leki.
Zastanawiam się teraz,
Dobra, tam mi się zupa gotuje, rosołek, dzieciaki śpią, więc jestem u Jasmine w pokoju, żeby, wiecie, nie mówić przy dzieciakach, niech sobie odpoczywają. A teraz wam opowiem historię związaną z Jinwoo. Co się stało? Jak po tytule filmu i z początku vloga wiecie, że Jinwoo trafił na SOR. Na Instagramie też o tym mówiłam, że właśnie z Jinwoo trafiliśmy na SOR. Ale opowiem wam od początku, jak to się wszystko stało. 21 listopada, to był piątek. Jinwoo normalnie wstał, wiecie, nie miał gorączki, bo codziennie sprawdzaliśmy, czy przypadkiem nie ma gorączki, bo w przedszkolu w żłobku u Jinwoo wykryto u jednego dziecka właśnie bostonkę i trzeba było właśnie monitorować, czy przypadkiem dzieci nie mają gorączki, więc codziennie ta temperatura była sprawdzana. No i Jinwoo nie miał gorączki, miał 36,7 stopni. Więc wiadomo, poszłam go odprowadzić. Odprowadziłam go, nie minęła minuta, nawet 100 metrów nie odeszłam od żłobka i dostaję telefon od mojego męża, że ze żłobka dzwonili, że Jinwoo ma 39 stopni gorączki. A ja do męża mówię, ale jak to możliwe, skoro rano ja sprawdzałam i nie miał gorączki, miał 36,7. Nie wiem, czy jest to możliwe, żeby w przeciągu 10 minut tak wysoko urosła gorączka. Może wy się na tym lepiej znacie, jeśli tak, to napiszcie mi. Ale wracając, poszłam odebrać Jinwoo. Wróciliśmy do domu. Chwilę tam, że tak powiem, Jinwoo odtajał i ponownie sprawdziłam mu gorączkę. Wiecie, nie buchało od niego ciepłem, jak to raczej przy takiej wysokiej temperaturze powinno być. Więc według mnie nie miał i według termometru też nie miał tej gorączki. Nawet powiem wam, że Kręciłam moment, jak sprawdzam mu temperaturę i wysłałam to do mojego męża z wiadomością, że albo nasz termometr jest zepsuty, albo nauczycielki w tym dniu nie chciały mieć marudzącego Jinu. Wiecie, dzieci mają swoje dziwne dni, że raz są wesołe, pełne energii, a raz mają po prostu zły dzień. I może było też i tak, nie wiem. Mój mąż powiedział, że być może tak jest. W międzyczasie zadzwoniła moja nauczycielka tam spytać się, czy będę piła kawę, bo właśnie <clears throat> zaraz będzie w salonie, więc i od razu będzie kupowała kawę, to czy mi nie wziąć? Ja mówię, że nie. I mówię jej, że jest taka, <clears throat> a nie inna sytuacja, że z Jinu przyjdę do salonu. Ona mówi, że nie ma problemu, że spokojnie Jinu może przyjść. No i przyszłam z nim. Moja nauczycielka miała jeszcze swój termometr, więc sprawdziła też gorączkę i oczywiście nic nie było. Jinu miał 36,7 stopni, więc wszystko w normie. No ale zaczęło się <clears throat> pogarszać, jak wróciłam z zajęć. Jinu tam pojadł, pospał, bo miał drzemkę i obudził się gdzieś tak, nie wiem, o drugiej, zaczął się bawić, potem znowu poszedł spać, bo ta jego drzemka nie była jakaś długa. No i ja sobie zaczęłam coś tam robić w kuchni, więc wiadomo, jak Jinu wstał z drugiej drzemki i ja coś tam robiłam w kuchni, więc to go posadziłam na krzesełko, żeby mi się pod nogami nie pałętał, bo przygotowywałam po prostu kolację. To było gdzieś koło 16 godziny, ale nagle jak takie dziwne odgłosy od Jinu słyszałam. Ja patrzę na Jinu, a Jinu się cały trzęsie. A dostał drgawek, więc wiadomo, akurat ryż szykowałam, ryż rzuciłam, był <laughs> posypywany po całej podłodze, ale podbiegłam do Jinu. I normalnie Jinu oprócz drgawek nie reagował na nic. Był gorący w ogóle, tak nagle. I wiecie, wybiegłam do sąsiadów tutaj obok, żeby poprosić ich o pomoc. Jak mi otworzyli, nie musiałam <laughs> nic mówić, bo widzieli, w jakim ja jestem stanie właśnie. Podobnie jak teraz, że zaczynam płakać. Zadzwonili szybko Na 119, czyli na pogotowie. Wyjaśnili, w czym jest rzecz, że dziecko nie reaguje, że jest bardzo gorące. No i po 2 minutach pogotowie przyjechało i za to właśnie uwielbiam Koreę, że nieważne co by się działo, to pogotowie raczej przyjedzie i nie robią problemów, jak to czasem bywa w Polsce. W międzyczasie też do męża próbowałam się dodzwonić. Mój mąż też nie może mieć cały czas telefonu przy sobie, ale się dodzwoniłam i mu powiedziałam, w czym jest rzecz. Wybaczcie, ale jak jeszcze o tym mówię, to powiedziałam do męża, że z Jinwoo jadę na pogotowie, na SOR, bo nie jest z nim za dobrze i naprawdę z nim nie było dobrze, bo nawet w karetce ratownicy kazali bardzo szybko jechać, bo wiecie, robili tam różne testy. Podłączyli Jinwoo do pulsoksymetru, bo tak to się nazywa to urządzenie. Zmierzyli mu poziom cukru, dali mu nawet maskę z tlenem i robili taki test, wiecie, jak macie palec, to raczej wodzicie oczami w tym, nie umiem się wysłowić, to raczej wzrokiem wodzicie za tym palcem. Jinwoo tego nie <laughs> robił. Jego oczy były bardziej skierowane w lewą czy w prawą stronę, nieważne. I nie chciały właśnie wodzić za palcem, więc to nie był dobry znak. Ale szybko dojechaliśmy na szczęście na SOR i szybko go tam lekarze przyjęli. Ja tam jeszcze go zarejestrowałam, bo wiecie, trzeba zarejestrować. Ja też dostałam plakietkę, że jestem opiekunem i że mogę być. W Korei w ogóle jest tak, że opiekun może być tylko jeden, więc mój mąż jak by przyjechał do szpitala, nie mógłby wejść do środka, więc musiałby czekać na zewnątrz. Ale właśnie, jak zadzwoniłam do męża, powiedziałam mu, że jadę na SOR i niech on właśnie szybciej kończy pracę, bo to się działo w tym czasie, gdzie zaraz Jasmine miała kończyć zajęcia z taekwondo. No i wiadomo, nie miałby jej kto Odebrać. Więc mąż powiedział, że spokojnie, ja zaraz zadzwonię do trenera, że się trochę mąż spóźni, bo jest taka inna sytuacja. No i że mąż przyjedzie z Jasmine do szpitala, wiadomo, jak będziemy mieli wyjść, to od razu zabierze nas do domu. A jeśli miałabym zostać z Jinwoo na oddziale, no to wiadomo, mąż by powrócił do domu i przyniósł jakieś potrzebne, wiadomo, rzeczy. W międzyczasie w ogóle też z mamą pisałam, że jest taka i nie inna sytuacja. I teraz wy możecie się dziwić, czemu ja nie zadzwoniłam na pogotowie. Wiecie, reagując tak jak płaczem, tak jak teraz przy was tutaj się popłakałam, jeszcze bardziej bym zaszkodziła Jinwoo niż pomogła. Więc... A dlaczego? Bo raczej ze szlochającą osobą ciężko się dogadać przez telefon. Więc lepszą pomocą było właśnie pójście do sąsiadów tutaj obok i poproszenie o pomoc, żeby oni zadzwonili. Więc na drugi dzień też zrobiłam dla nich ciasto w ramach podziękowania. I tak, jak już tam Jinwoo był na oddziale na SOR-ze, pobrali mu najpierw wymaz z nosa, żeby sprawdzić, czy to nie przypadkiem grypa, bo w Korei panuje oprócz bostonki wśród dzieci to jeszcze grypa. Więc żeby wyeliminować, to pobrali mu wymaz. No i później pobrali mu krew, aż dwie fiolki mu zabrali <laughs> krwi, dużo, żeby zobaczyć, czy jakiegoś tam wirusa nie złapał, czy czegoś innego. I oczywiście podłączyli go pod kroplówkę, więc biedactwo sobie leżało, nawet nie miało siły. Na szczęście jak podali mu przeciwgorączkowe, to gorączka trochę spadła, bo miał prawie 40 stopni gorączki, więc to jest niebezpieczne dla takiego małego dziecka. A jak o tym mówię, to nawet, no oprócz tego, że chce mi się płakać, to ja się jeszcze sama cała trzęsę.
A więc jak Jinu sobie tam leżał, mój mąż dojechał do szpitala sobie, siedzieli z Jasmine na poczekalni i czekali, czy co w ogóle, co Jinu jest i czy zostajemy. Przyszła do mnie lekarka i mówi, że badania nic nie wykazały, że czy ma Jinu grypę, czy jakiegoś wirusa złapał. Ale wiecie, grypa nie musi się pokazać od razu, może na drugi, trzeci dzień się pokazać, więc lekarka poradziła, żeby na drugi dzień pojechać, bo Jinu zostanie wypuszczony, jak lekko mu poniżej 38, poniżej 39 stopni gorączki spadnie temperatura, żeby pójść do przychodni i powtórzyć właśnie test na grypę. No i drugi raz podali mu chyba mocniejsze przeciwgorączkowe leki. Dożylnie, taką strzykawę chyba 60 ml leku mu dali, więc to zajęło pół godziny, zanim tam wszystko zadziałało. No i mogliśmy wyjść do domu. Ogólnie na sorze spędziliśmy z Jinu jakieś 4 godziny, więc nie tak dużo i też nie tak mało, ale przynajmniej nie musieliśmy czekać. Więc tak, dlatego też nie było ostatnio vloga, o którym wam na społeczności mówiłam, no bo wiadomo, miałam inne priorytety niż zajmowanie się montażem vloga, no bo tutaj wiadomo, zdrowie Jinu było najważniejsze, a tak jak już wam mówiłam, no nie było za ciekawie. I ogólnie dziękuję wam wszystkim, czy to na Instagramie, czy pod postem na społeczności na YouTubie za życzenie zdrowia Jinu. Aktualnie Jinu nie ma gorączki, ale ma bostonkę, tak jak już <laughs> powiedziałam. Więc no jako takogo w filmie nie zobaczycie. Raczej możecie plecy jego zobaczyć w razie czego. Ale nie chcę go pokazywać w takim stanie. Zobaczcie, jeśli coś nieskładnie mówię, ale no wiecie, w napływie emocji człowiek czasem nie myśli logicznie, spójnie i wypowiedź może być pogmatwana, ale mam nadzieję, że Zrozumieliście historię. Ja się tutaj rozgadałam trochę. Na pewno jakie stopy będą wycięte. Dobrze, że tym razem mój mąż był na miejscu tutaj w Asan, a nie tak jak 3 lata temu. Nie wiem, czy pamiętacie. Mówiłam wam też o takiej sytuacji z Jasmine. Że z Jasmine też raz trafiłam na SOR, ale mój mąż wtedy pracował w innym mieście. No i nie mógł przyjechać, tak jak to było teraz. Więc wtedy byłam sama. Teraz nie byłam sama. Przynajmniej, więc tak. Dobra, idę sprawdzić, co tam z zupką dla dzieciaków, bo trzeba będzie to jeszcze przygotować, żeby dzieci dostały siły. Zupka gotowa. To jest akurat porcja dla Jinwoo z ryżem. Z ryżem, więc dziecko się naje. Zaraz też Jasmine damy. No co, marudny jesteś znowu? Tak, Jinwoo jest marudny. No ale trzeba zacząć jeść. No i tak mi dzień mija. Mamy już 13, więc byle przetrwać do 8 i do końca tygodnia. Mając dwójkę dzieci chorych, jedno nie ma gorączki, ale wiadomo, wysypka swędzi i gardło boli, więc jest marudne. Drugie leży w łóżku, tam sobie ogląda jakąś bajkę na tablecie z gorączką. Na szczęście spadła jej do 38 stopni. <sighs> Jest ciężko. Więc życzcie mi powodzenia.
Łańcuszek się rozdarł.
No co ty mi tu zaglądasz? Jinwoo. Babcia.
No tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kochanie. Teraz ciebie dopadło, tak?
Hejka, ja właśnie zauważyłam, że nie nagrałam pożegnania do tego vloga.
Ale wiecie, mając dwójkę dzieci na pokładzie chorych, człowiek nie myśli o tym, żeby cokolwiek nagrywać, bo jedno, wiecie, marudne, bo gorączka, drugie marudne, bo swędzą go rączki, nóżki i tak dalej. A ja byłam jedna. Jedynie co mogłam zrobić, to nie wiem, usiąść na podłodze i się rozpłakać. No ale tak już to jest, jeśli ma się dwójkę dzieci, jedno cię potrzebuje i drugie cię potrzebuje jednocześnie. Ale sobie dałam radę, więc było git. Mąż, wiadomo, jak przychodził do domu, to mnie wyręczał ze wszystkiego, więc także nie musiałam się o nic martwić. Także co? Dziękuję Wam za oglądanie tego vloga, za to, że byliście ze mną, bo to był dla mnie naprawdę ciężki czas. Wiecie, trafić na SOR z niespełna dwuletnim dzieckiem, no to jest ciężka sprawa. Na szczęście wyszliśmy z happy endem. Na Instagramie dziękuję Wam za wszystkie komentarze, słowa wsparcia. Cieszę się, że mam Was. No i co? Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym vlogu. Zostawcie łapeczkę w górę, serduszko w komentarzu, czy ogólnie komentarz. Zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco z nami. I co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!